Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem, słuchajcie, mamy event, chyba jest to event wielkanocny. Jest to podobno powrót Tung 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 Sahura, czyli legendarnego brainrota, który w sumie zapoczątkował brainroty. I zobaczymy, co tym razem Sami dla nas przygotował. Tutaj mamy coś takiego, Santa Fuse will open in 7 days. O, czyli będą jakieś prezenty tutaj dla nas. Dzisiaj będzie naprawdę grubo, coś tak czuję, ponieważ jest to ostatni event przed grudniem. Zobaczcie, tutaj mamy coś takiego. O, i będą spoko zaplanowane eventy świąteczne, więc też mega fajnie. O, jest i Sami, słuchajcie, idzie pewnie na środek. Co za wielkolud. O, dobra, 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 dobra. 6 razy szczęście, słuchajcie. Maszyna do bąbelków. Wszyscy tańczą, są krabiki. Póki co spadają, słuchajcie, brainroty z maszyną do bąbelków. Tu jest UFO. O. Ej, czemu mnie uderzyłeś? Oh no. Zabolało. Jest Lucky Block Admina, słuchajcie, zaraz go sobie otworzymy. I kolejny Lucky Block Admina, i kolejny Lucky Block Admina, ale będzie unboxing Lucky Block Taco. <laughs> Bo wydaje mi się, że będzie naprawdę grubo. Dawaj tego tung tung tunga. O, patrzcie, ale będzie soczysty unboxing. Ej, ej, ej. O, dobra, jeszcze nabąbelkował to. Dawaj, dawaj, dawaj. Coś jeszcze? Jeszcze UFO będzie. Nice. Już mogę? Czy ja mam jeszcze miejsce u siebie? O, tak średnio. <laughs> Dobra, jeszcze dwa miejsca będę miał. Ojej, co się dzieje, co się dzieje? O, co to jest? Next event in. Okej, okej. Jest tung, tung, tung. Dobra, wszędzie są portale z tung, tung, tung saurami i tam jest jeden wielki i tutaj coś się dzieje. Oj, coś czuję, że zaraz stąd coś grubego wyleci. Albo wysokiego i patyczkowego. Jeżeli ktoś z was nie był w ogóle na takim evencie, to koniecznie musicie chociaż raz zarezerwować sobie czas, bo tu jest naprawdę grubo, nie? Jest tak fajna muzyka. Dużo rzeczy się dzieje. Ej, w ogóle mamy jakieś spiny? Spinów jeszcze nie mamy, ale 12 razy szczęście, dobra, to znaczy, że coś grubego właśnie wyleci. Ja go do rewila potrzebuję. Dobra, czy ja mam to brać? Kurczę, no zastanawiam się. Chyba nie będę go brał na razie. Co tu mamy ciekawego? Same goldy lecą póki co. <laughs> Ile tych tung-tungów jest? Co to ma być? Sami sobie jakieś jaja robi, jest pełno tung-tungów, nie wiem, tak z 30 jak na moje oko. I nic nie leci, niby 12% jest laka. Ej, tego elefanta jakoś nie kojarzę. O, Saturnita jest, dobra, bierzemy Saturnitę. Ona jest... 3 dywany, słuchajcie, mamy i dodatkowo mamy 3 obroty, także zróbmy to sobie szybko. Serio szybko. Okej, kasa to nieważne. Kasa i kasa. Kurczę, no tak blisko do Lucky Blocka. Obserwujmy sobie teraz te dywany, bo tutaj coś podejrzewam, że będzie... O, din, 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 dun. Weźmy go. O, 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 o. Co jest? Kto zgasił światło? Okej. Kraby tańczą na dachu. Traktoro dinozauro. Dobra, słuchajcie, robimy szybki unboxing. Let's go.
Jak się ciężko poruszać, jak ta muzyka gra. Zaraz zobaczymy, co tu się stało. Patrzcie, Patapim z trzema bonusami. Co tu się dzieje na tych eventach? Gościu, wyłącz te efekty. Okej, przestała grać muzyka. O, czyżbyśmy wracali do normalności? Sami to jest agent, powiem wam. Dobra, w takim razie wykorzystajmy ten moment i zobaczmy szybko, co mi tutaj poleciało. Jeszcze mam jednego Lucky Blocka na górze, z tego co pamiętam. Jest jakiś Lucky Block. I on ma chyba 3 bonusy, także będzie mega mocny. Strefa zbierania, za 7 dni to będzie dopiero otwarte. Czyli chyba w Mikołajki. Uwaga, mamy tak. Gatito mamy. Okej, chyba jest spoko. Los Tung Tung Tungitos. Jego chyba miałem, Alessio. Alessio nie lubię. Sprzedajemy Alessio od razu. Carlo! O kurczę, ej, Carlo nie widziałem nigdy. Wygląda na rzadkiego w sumie, ale jest mityczny, no ciekawe. O, dobra, ten jest do sprzedania od razu. Znowu mamy Los Tung Tung Tingos. Takoto. Ej, to drugi raz się powtórzył. No dobra, zobaczmy, co tam na górze się jeszcze zrespiło. Uuu, ej, ci są słabi w sumie. No to taka średniawka nam z Lucky Bloków poleciała. Także dawaj więcej, dawaj więcej sami. Dobra, sami, odpalaj szczęście. O, idzie sami, idzie sami. O, i jest, słuchajcie, piniata. Rozwalmy sobie piniatę w takim razie. Uhu. Nie mogę trafić. Dobra. O, rozbiłem. Mamy coś takiego. Co to jest? O, jakiś torcik podniosłem. Ej, no 3 dywany są, słuchajcie, i nic nie leci od samego. Wszystko stako, ale to jest bez sensu. To nie jest w ogóle potrzebne do niczego. Sami tutaj dodaję ciągle jakieś rzeczy nowe. O, losowe spaghetti. O, czekajcie. Nie, myślałem, że to Ksaura, to tata Saur. To lipa. Sprzedajemy go. Lucky bloki znowu lecą, lucky bloki lecą. Dobra, musimy szybko sprzedać te śmieciowe. Nara, nara. Szybko, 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 lucky bloki, lucky bloki. Jeden lucky block, lucky block, lucky block. Tako, więcej miejsca. Tu, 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 tu. Dobra, sprzedaję ich. Tururururururu. Dobra, bierzemy tako. Dopiero za 15 minut te lucky bloki będą. To niedobrze. O, będzie kalendarz adwentowy. A w nim brainroty, kozak. Lecą tako bloki kolejne, więc zróbmy sobie miejsce od razu. Wow, jest i sami. Co tu mamy, co tu mamy? Czy zdążymy coś jeszcze? Tako bloki. Kolejne otwieramy. Los Kuraharas mamy, zobaczcie. Ich nigdy nie miałem. Gatito sprzedajemy. I Carlo też leci na sell. Tylko ten Carlo. Los Orcalitos też leci na sell. O, Los Tortus. Torciki. Ej, w ogóle sami dał 3 kolejne obroty, więc otwórzmy sobie, zobaczmy, czy tym razem nam się poszczęści. Lizak. Do bicia, okej. O, coś jeszcze do bicia. Siekiera.
Ale chyba nie do bicia. Ej, co jest? Wściekły ciastek. Okej, dobra, szybko otwórzmy sobie te trzy obroty. Hajs, hajs. Ej, miałem tylko dwa obroty. Skan. Ej, to ja spawnuję te ciastka. O kurczę, ale to jest mocne w takim razie. Ja spawnuję te ciastka i one atakują innych. Ej, to jest kozak. Znowu wrócił nam, słuchajcie, jeden dywan. Ej, no to ogólnie grudzień będzie mega obfity dla was. Dużo się będzie działo bardzo. Czyli będą kolejne eventy co 50 minut. Będzie kalendarz adwentowy z brainrotami. Pewnie do sklepu coś dodadzą jeszcze. Wrócił Sami. Na spokojnie, na spokojnie. Wow! I mamy, słuchajcie, tung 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 Saura, patrzcie, jaki wielki powrót. Bierzemy gościa oczywiście. Czyli wrócił chyba tung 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 Saur. Ciekawe, czy będzie na dywanie. Nie, no musi być chyba na dywanie, co? Oczywiście go sobie wziąłem. Pewnie się przyda na wymianki. Leci TTT Saur. Ja, jest tung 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 Saur, 47,5 miliona. Patrzcie na te brainroty mocne. Dobra, to sprzedajemy. To jest słabe. I tako to nie wiem, czy sprzedawać, czy nie. Ej, co to było? O, Saturnitas. Ej, mam już ich tyle, że ich chyba nie biorę. Chociaż ona z bonusami jest, no muszę wziąć. Lucky bloczek leci, ale 10 minut do otwarcia. Mythic lava. Mitycznych nie chcę. Lucky. Auć. Kurde, no może na te lucky bym się skusił. Dobra, sprzedajemy tego. Czy tacos? Tacos jest za 50 milionów. Dobra, bierzemy tacosa. Jeszcze jest lawa. Tacosy więcej warte. Uuu, o, ja z 4 bonusami leci tacos. Z 5 bonusami, co jest? Dobra, Carlo, muszę cię sprzedać. Ej, on jest mocny, ale dobra, musimy go sprzedać. No dobra, więc możecie sobie obczaić, co udało mi się zdobyć na tym evencie. Los Cucarachas ogniste, chyba najlepiej tutaj, 7,5 miliona na sekundę. Jeden unboxing mamy, słuchajcie, jeszcze, ale chyba bez żadnych bonusów. Tutaj no Saur, wiadomo, bam bam, bambo bambo Saur. I tu mamy jeszcze klawiaturę. Ona jest chyba mocno rare.